Dzień dobry, dziś porozmawiamy sobie o snach dotyczących śmierci. Chciałbym zacząć od opowieści o pewnym fascynującym miejscu, czyli o tak zwanym Wesołym Cmentarzu, który znajduje się w miejscowości Sapanta na terenie dzisiejszego Siedmiogrodu. Cmentarz ten jest tak naprawdę arcydziełem sztuki naiwnej. Wszystkie nagrobki na tym cmentarzu są robione według tego samego ludowego stylu. <clears throat> Najistotniejsze z naszej perspektywy w, na tych nagrobkach jest to, że w jego centralnej części znajdują się w drewnie zrobione płaskorzeźby, które opisują za pomocą jednego obrazka życie zmarłej osoby. Do tego jest w języku rumuńskim opis tejże osoby pod tym. I na tych nagrobkach na przykład znajduje się to, że jest na przykład człowiek, który był rolnikiem i sobie jedzie na traktorku. Można zobaczyć, jaki był jego zawód, czym się zajmował. Ale na niektórych nagrobkach <clears throat> na przykład jest pokazana młoda, piękna kobieta i obok niej dwóch mężczyzn, w których od razu widzimy jej historię w jakiś sposób. Na tych nagrobkach też zdarza się tak, że jest pokazany wypadek samochodowy. I tak naprawdę życie ludzkie jest pokazane za pomocą trochę w sumie z naszej perspektywy, ludzi wykształconych, śmieszny sposób, ale jednocześnie skłania to do refleksji, ponieważ całe życie jest pokazane za pomocą jednego obrazka. Z naszymi snami jest podobnie, że często kodyfikują całe nasze historie, wiele lat naszego życia w jeden prosty, precyzyjny obrazek. I on czasem jest radosny, ale czasem to jest coś nieprzyjemnego, jak na przykład gwałtowny wypadek, czy na przykład historia jakiejś zdrady miłosnej. Człowiek się czuje z jednej strony troszkę oszołomiony, z drugiej strony jest tam, w sumie to trochę się śmieje z tego, jak to wszystko wygląda, ale kiedy wyjedzie stamtąd, to nagle zaczyna się zastanawiać nad swoim własnym życiem. Czyli ma tą refleksję już związaną z, z, z własnym życiem, ze śmiercią i z memento mori, bo po nas też zostanie być może tylko taki obrazek. No i tu jest pytanie, jaki obrazek nam by wyrzeźbiono po, po, po naszej śmierci. Jednocześnie miejsce to jest nazwane wesołym cmentarzem, dlatego że no, ze względu na swoją trochę naiwność tej sztuki, chociaż jest to dla mnie sztuka wybitna, ale jednocześnie nasza pamięć to też jest trochę taki wesoły cmentarz. I w naszych snach również nasza przyszłość, czy to, co się dzieje w naszym życiu, pokazywane jest często przez dosyć szokujące, ale też często śmieszne zdarzenia. Pod, pokazane jest to pod płaszczykiem wydarzeń i historii z naszej przeszłości. I to, co się dzieje w naszych snach i często w naszej pamięci, to bardzo często jest również taki e, wesoły cmentarz. Czasem ta nasza wewnętrzna świadomość, którą opowiada sny, no, potrafi być zaskakująco dowcipna.
Ale tematem dzisiaj głównym jest temat poważny, chociaż często niepoważnie traktowany w naszej kulturze, co też jest istotne z perspektywy snów, jest temat śmierci. I oczywiście yy, jest to temat, który tak na oczywisty sposób nas przeraża, tym bardziej, że na co dzień w ikonografii, w kulturze panuje kult młodości, kult piękna. Śmierć jest wygnana, ludzie często umierają samotnie. W związku z tym, kiedy śni nam się śmierć, to przeżywamy to, wiadomo, w dosyć mocny sposób. I teraz warto powiedzieć, co w ogóle oznacza symbolika, czy w ogóle symbol śmierci. Kiedy spojrzymy na symbol, <clears throat> czy to jak jest rozumiana śmierć w kartach Tarota, ale też na przykład w chińskiej księdze przemian, w, heksagram, w heksagramie rozpad, to oczywiście śmierć wiąże się z momentem jakiegoś odejścia, zamknięcia czegoś, traumy, ale tak naprawdę ta śmierć w takim procesie czasowym jest momentem odrodzenia życia. Z tym, że coś musi odejść, żeby coś mogło się pojawić. To jest ten y, cykl roczny, czyli y, kiedy zaczyna się lato y, to, y, i jest dwudziestego czwartego czerwca, czyli najdłuższy dzień w roku, to zaczyna, dnia zaczyna ubywać. Wszystko zaczyna się rozpadać, aż do dnia dwudziestego czwartego grudnia, najkrótszego dnia w roku, kiedy jest, yy, kiedy cała przyroda jest zamrożona, yy, panuje śmierć, ale ten moment jest momentem zmartwychwstania Boga Słońca według pogańskich mitów i zaczyna się ta jasna pora roku, zaczyna się w tym momencie największej ciemności, największego rozpadu. I to też oznacza ta, i to oznaczała śmierć w takiej, w dawnych pogańskich yy, wierzeniach. Była częścią życia i częścią rocznego cyklu. Rzeczy musiały się rozpaść, żeby przyroda mogła się odrodzić. I, yy, i tego typu rozumienie śmierci, czy symbolu śmierci, można również odnosić do naszych snów. Jest też ciekawa rzecz, że z perspektywy tego, w jaki sposób w buddyzmie tłumaczy się sny, to w momencie, w którym śni nam się nasza własna śmierć, to są sny o wyzwoleniu z tego całego kołowrotu przemian i mówi to o duchowym odrodzeniu, o oświeceniu. To są tak naprawdę sny, które są traktowane jako sny bardzo pozytywne. Kiedy się odcina to, co negatywne i z umysłu wyłania się to, co rzeczywiście w nim istnieje, i to są te wszystkie pozytywne i absolutne aspekty umysłu. Więc w tym momencie, jak się śni nam nasza własna śmierć, to powinniśmy się z tego cieszyć, z tej perspektywy. Inną kwestią jest to, że e, może nam się śnić i to się zdarza, że bliskie nam osoby zmarły. Oczywiście ludzie mają sny, w których jasno widzą i dokładnie widzą, co się wydarzy, natomiast to, to nie są te sny, które interpretujemy. W, w tego typu snach Znaczy oczywiście, ja może z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ja mieszkałem wiele lat z chorym ojcem i wielokrotnie mi się śniło to, że on umarł i co się dzieje po jego śmierci. I oczywiście te sny mówiły, że on umrze, natomiast to było wiadomo, bo był wiele lat chory. Każdy z nas umrze. Natomiast te sny nie oznaczały tego, że on akurat za tydzień odejdzie i co go spotka po śmierci, tylko mówiło o różnych aspektach mojej psychiki, mojej relacji z rzeczywistością. Pod maską czy pod postacią tego mojego ojca. Mówił o tym, co powinienem odrzucić albo co zmienić w swojej relacji ze światem, żeby nie być po stronie umarłych trochę w swoim życiu. Inną kwestią jest to, że zdarza nam się, że zdarza nam się, że śnią nam się wśród żywych albo w relacji z nami osoby, które zmarły, odeszły jakiś czas temu, dawno temu. I jakby często zdarza się, że takie zmarłe osoby śnią nam się jako nasi tacy duchowi przewodnicy. Dają nam jakieś rady, pokazują nam, to często dotyczy naszych rodziców, dziadków, dają nam rady, co i jak powinniśmy zmienić w rzeczywistości. Znam przykład osoby, która, do której zmarły dziadek przychodził w snach i ona posłuchała jego konkretnych rad dotyczących swojego życia i to były najlepsze rzeczy, które w danym momencie ta osoba mogła zrobić. Jest też ciekawa historia, którą mi kiedyś opowiadał jeden przyjaciel, w którym, która dotyczyła snów e, związanych z jego dwoma babciami. I chodzi o to, że w dzieciństwie mieszkał z jedną z tych babć, a potem przez wiele lat życia e, na skutek różnych historii rodzinnych w jego głowie ukształtowała się taka świadomość, że ta babcia z dzieciństwa była passé, a ta druga babcia była super ważną i w ogóle fajną babcią. I po wielu latach zaczęły mu się obie te babcie śnić. Tylko że ta, którą on uważał w swojej takiej racjonalnej świadomości za tą fajną, zaczęła mu się śnić w bardzo nieprzyjemny sposób, a ta druga babcia, z którą był, kiedy był mały, zaczęła mu się śnić w bardzo piękny, przyjemny sposób. Domowy, rodzinny. Jak zaczęła mu się śnić historie związane z swoim domem w piękny sposób, to właśnie z tamtą babcią. I pod wpływem tych snów całkowicie zmienił swoje z jednej strony myślenie o jakby o tym, swoje nawykowe myślenie o tych babciach, ale też w inny sposób zobaczył swoją historię rodzinną. Jak pewne rzeczy się zmieniały, jak były kształtowane, jak były kształtowane przez jego, powiedzmy, rodziców, Ale trochę były odklejone od jego świadomości, która dotarła do niego poprzez te sny i pokazała mu inną rzeczywistość i coś zrozumiał w inny sposób. I w tym momencie te sny o osobach zmarłych trochę pokazują głębsze często warstwy naszych wspomnień, naszej pamięci. I potrafią przekształcić to, co i w jaki sposób myślimy o świecie i w związku z tym, jak go kształtujemy. Można też mówić o tym, że śmierć, i to też śmierć osób nam bliskich, czy, czy, czy może nam się śnić rzeczywiście pod postacią konkretnych symboli. Jest taki symbol na przykład y, smoka, który jest nazwany, czy mamy taką świadomość we śnie, że to jest anioł zagłady. Wtedy rzeczywiście to, y, to w warstwie symbolicznej jest... Y, nie, nie jest to osoba, tylko symbol. Takim klasycznym symbolem też związanym ze śmiercią, który też pojawia się w naszych snach, to jest symbol zgaszonej świecy. I ten symbol jest o tyle... On ma w sobie coś takiego bardzo łagodnego. Ja bardzo lubię ten symbol i on po, po, pozwala też zrozumienie go, tego czym jest ten symbol, pozwala nam też zaakceptować ten fakt yy, śmierci czy umierania, odchodzenia, że śmierć istnieje, jest częścią naszego życia. Yy, Po prostu, choćbyśmy nie wiadomo jak w naszej kulturze wygnali to z naszej świadomości. I patrząc z tej perspektywy, sny potrafią nam pokazać to, że musimy zaakceptować ten fakt i potrafią nam pokazać, że to jest pozytywne dla całości naszej psychiki, akceptacja tego faktu. Ale sny mają jeszcze jedną, jedną ciekawą cechę czy zdolność. Potrafią być rewolucyjne, potrafią nas zszokować i zmienić nasze nastawienie do wielu rzeczy. Jest taka opowieść jasnowidza Jackowskiego, który opowiadał o tym, że odwiedzał w szpitalu człowiek na onkologii, chorego na nowotwór. Odwiedził go kilka razy i kiedy go odwiedził po raz tam chyba trzeci, to ten ktoś mu powiedział do zobaczenia jutro czy za jakiś czas. Ale następnego dnia ten człowiek już nie żył i chodzi o to, że po kilku tygodniach Jackowskiemu ten człowiek śnił się jak lata szczęśliwie pod sufitem, uwolniony. I oczywiście w żaden sposób tu nie mówię, że to był rzeczywiście ta uwolniona postać, natomiast opowieść Jackowskiego była ciekawa z tego względu, że opowiadał on o tym, jak to wpłynęło na jego postrzeganie rzeczywistości, jak zmienił swoje nastawienie do, umownie mówiąc, tamtej strony, jak się na nią otwarł, co jakby też zmieniło całe jego życie później, prawda? I miało bezpośrednio wpływ na to, że stał się jasnowidzem jackowskim. I to się wydarzyło pod wpływem snu, który był dla niego rewolucyjny, zszokował go. I tu jest jeszcze jedno ciekawe miejsce, jeżeli chodzi o szok i o podejście do śmierci. W, w Nepalu, w Katmandu jest, <clears throat> jest takie miejsce, które się nazywa Pashupati. I to są pola kremacyjne, które kiedyś pojechałem odwiedzić z tego względu, że półtorej tysiąca lat temu dwóch buddyjskich joginów, Tilopa i Naropa, tam medytowali. No i człowiek, kiedy jedzie na pola kremacyjne sprzed wielu wieków, to myśli, że jedzie do muzeum. Tymczasem okazało się, że jest to pole kremacyjne bardzo dużego, no, metropolii, które jest cały czas, e, cały czas działa. W związku z tym cały czas e, ludzie na rzece e, palą tam zwłoki, więc nad całym miejscem unosi się cały czas dym. Jest bardzo dużo kadzideł, więc tak naprawdę ludzie są paleni w taki sposób, że zapach, który się wydobywa, jest piękny. To jest zapach kadzideł, bardzo to jest oniryczne. Ale chodzi o to, że całe to wzgórze Pashupati przy tej rzece jest poświęcone Bogu Shivie. I wszędzie po prostu znajduje się mnóstwo kapliczek, w środku których jest falus. A u góry tego wzgórza jest miejsce młodzieży Katmandu, nastolatków, która się tam... Ulubione miejsce randek. W tym dymie po prostu palonych zwłok tak naprawdę, gdzie jest to główne pole kremacyjne dużego miasta, więc tak naprawdę jest kolejka ludzi ze zwłokami do rzeki po prostu. No miejsce jest całkowicie fascynujące, ponieważ z tej perspektywy kultu Shivy, czy tego jakby całości tego wzgórza, to moment śmierci jest momentem wyzwolenia świadomości, który można porównać tutaj do seksualnego orgazmu, co jest ideą absolutnie rewolucyjną i totalnie szokową. Jest fascynujące, no trudno mi powiedzieć, czy, czy tak jest, natomiast rzeczywiście to miejsce zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie. I no tam się czułem jak wewnątrz snu. Tego typu rewolucyjne sny są czymś fascynującym i wszystkim takie życzę, a jednocześnie życzę wszystkim akceptacji tego faktu y, śmierci, który również pojawia się wewnątrz naszych snów.